Hej, hej, moi drodzy! Dzisiaj mam dla Was prawdziwe bukowe cudeńko. Powieść piękną, powieść wzruszającą, a na dokładkę taką, o której po prostu nie da się zapomnieć. Tą wspaniałą powieścią są Służące Kathryn Stockett, za które bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Anitce. Anitka! Aaa! Dziękuję za taki cudny prezent, wiedziałaś, jak bardzo mi się spodoba. Stany Zjednoczone, Mississippi, miasteczko Jackson, początek lat 60. Aibileen to czarnoskóra służąca, opiekunka i pomoc domowa, która obecnie służy u państwa Leefolt. Minnie to jej przyjaciółka, rozgadana, słynąca z rewelacyjnej kuchni i ciętego języka, służąca u panienki Healy. I Skeeter, czyli Eugenia Phelan, biała potomkini plantatora bawełny. To właśnie ona, pełna ambicji, natchniona po ukończeniu studiów, podejmie się nie lada wyzwania. Skeeter wbrew zdrowemu rozsądkowi, wbrew prawu i ustalonemu porządkowi południa, postanowi spisać historię czarnoskórych pomocy domowych służących u jej przyjaciółek z Jackson. Jest to pomysł wyjątkowy i bardzo niebezpieczny. Z początku opowiadają swoje historie wyłącznie Minnie i Aibileen, ale wkrótce, jakby w odzewie na te wszystkie przemiany społeczne, jakie wydarzają się wokół nich, do Skeeter dołączają inne kobiety, aby podzielić się swoją opowieścią. Każda z nich naraża swoje życie, naraża dobre imię swoich bliskich, ale czują, że nadszedł czas, żeby powiedzieć prawdę. Czytając Służące, warto zwrócić uwagę na kontekst społeczno-kulturowy powieści. Wszystkie opisane w Służących wydarzenia dzieją się w bardzo konkretnym, w bardzo specyficznym i rozgorączkowanym okresie dla Stanów Zjednoczonych, w latach 60. XX wieku. Wraz z bohaterami obserwujemy pierwsze ruchy społeczne, pierwsze marsze czy manifestacje. Ustalony porządek zaczyna chwiać się w posadach. Abby rozmyśla o Rosie Parks i w myślach dziękuje jej za ten mały bunt, który zaledwie kilka lat wcześniej zmienił wszystko na lepsze. Minnie wsłuchuje się w przemowę Martina Luthera Kinga i rozmyśla o jego marzeniu. Autobus jedzie prędzej po State Street. Jedziemy przez most Wilsona, a ja zaciskam zęby tak mocno, że prawie mi się łamią. Jak umarł Treloar, zakiełkowało we mnie to gorzkie ziarno i teraz czuję, jak rośnie. Chcę krzyczeć tak głośno, co by usłyszała mnie malutka, że brudny nie znaczy kolorowy, a choroba to nie murzyńska dzielnica. Chcę powstrzymać tą chwilę, co przychodzi w życiu każdego jednego białego dziecka, jak zaczyna myśleć, że kolorowy nie jest tak dobry jak biały.
Do wszystkich dociera świadomość przełomu, gdy na uniwersytet w Mississippi zostaje dopuszczony pierwszy czarnoskóry student. Hierarchia bawełnianego południa, znanego m.in. z Przeminęło z wiatrem, po raz kolejny zaczyna chylić się ku upadkowi. To przeraża jego mieszkańców bardziej niż cokolwiek innego, ten strach przed utratą przywilejów. Stąd zamieszki, stąd marsze, stąd lincze, stąd napady i powrót Ku Klux Klanu. W Służących z każdym rozdziałem rośnie temperatura. Z każdą kolejną stroną spisaną przez Skeeter pękają kolejne bariery. Ta powieść obrazuje gigantyczne, nadchodzące zmiany. Zmiany prawa, zmiany mentalności, zmiany, które powinny były nadejść już lata wcześniej, a utknęły gdzieś na bawełnianych polach. Teraz już nic ich nie powstrzyma. Nie wiem, czy wiecie, ale pierwszą czarnoskórą aktorką, która odebrała statuetkę Oscara, była Hattie McDaniel. Zdobyła nagrodę dla najlepszej aktorki drugoplanowej za rolę Mammy w kultowej już ekranizacji Przeminęło z wiatrem. O ile ta prestiżowa nagroda przyznana właśnie Hattie McDaniel została uznana w środowisku filmowym tamtych lat za wyjątkowe wyróżnienie i społeczny przełom, to jednak w środowiskach progresywnych rolę Mammy uznano za stereotypową i krzywdzącą dla czarnoskórych kobiet. Do postaci Mammy z Przeminęło z wiatrem nawiązuje właśnie Kathryn Stockett, gdy Aibileen i Minny zaśmiewają się do rozpuku, wspominając scenę, w której Scarlett żąda uszycia sukni z zasłon swojej matki i same wymyślają, jakby posłały tę południową Belle do wszystkich diabłów. W Służących ten niby symboliczny portret niańki, która nigdy przenigdy nie będzie w stanie porzucić nawet tak rozkapryszonej dziewczyny, jaką była Scarlett, zupełnie mija się z rzeczywistością. A co więcej, udowadnia, jak bardzo wykreowany był to obraz na potrzeby powieści Margaret Mitchell. A teraz w ramach podsumowania trzy powody, dla których warto zachwycić się, warto wzruszyć się i warto pożreć Służące Kathryn Stockett. Po pierwsze, Aibileen i Mae Moe, czyli więź, jaka łączy czarnoskórą nianię i jej malutką podopieczną. Aibileen traktuje Mae Moe jak swoje własne dziecko, z wielką miłością i z wielką otwartością, a dziewczynka natomiast odwdzięcza się jej bezgranicznym zaufaniem. Ich więź jest piękna i urocza, pokazuje czytelnikowi tę drugą stronę medalu, bezgraniczną miłość jednego człowieka do drugiego. Aibileen uczy Mae Moe tolerancji. Pokazuje jej, że jest śliczna, mądra i ważna, wtedy gdy jej własna mama ignoruje ją i wyzywa od chwastów. Więź między malutką a Aibileen jest dosłownie na wagę złota.
Po drugie, obraz Mississippi lat 60. Kathryn Stockett udało się idealnie zobrazować przełomowe lata 60. w Jackson w stanie Mississippi. Jak zaznaczyła sama pisarka, ten stan ma podwójną twarz. Z jednej strony jest to historia w kolorze białym, historia rycerzy, historia dam południa i ich potomków, którzy odziedziczyli nie tylko ziemię, ale także uprzedzenia. Z drugiej strony to historia w kolorze czarnym, historia ludzi, którzy na własnych barkach dźwigali ten ciężar i utrzymywali niesprawiedliwy porządek. Zmiana porządku ukazana w Służących to dla tej białej części nie tylko zmiana w ich codzienności, ale przede wszystkim to zanegowanie legendy samego południa. Po trzecie, cień historii. To, co moim zdaniem jest najwspanialsze w Służących Kathryn Stockett, to unikatowość tej opowieści. Aby wydarzenia z powieści w ogóle mogły się rozegrać, to gdzieś tam w przeszłości musiało dojść do tego, do czego doszło. Do zbudowania skoncentrowanej gospodarki opartej na wyzysku i na nieszczęściu drugiego człowieka. Nad bohaterami krąży ten historyczny cień, naznacza ich i piętnuje. To sprawia, że gdyby nie 200 lat strasznej historii amerykańskiego południa, Służące nie byłyby tak emocjonującą lekturą. Służące Kathryn Stockett to piękna, bardzo mądra i poruszająca powieść, która czasami wzruszy Was, a czasami rozbawi. Prawdziwa bukowa perełka. I to wszystko na dziś. Po więcej służących koniecznie zajrzyjcie na bloga, link znajdziecie w opisie pod filmikiem. A my widzimy się już w poniedziałek i będę mieć dla Was wspaniały, zabawny, a nawet trochę kontrowersyjny amerykański klasyk. Do zobaczenia! Pa, pa!